Cześć! Co zrobić, by schudnąć? Jest to jedno z częściej zadawanych pytań, obok pytania, czy z planem naprawczym uda mi się zrzucić kilka kilogramów. Jeżeli chcesz schudnąć, musisz wejść na redukcję, czyli jeść mniej niż Twój organizm tego potrzebuje, po to, żeby użyć tkankę tłuszczową jako energię, której będzie brakować, jeżeli nie dostarczysz odpowiedniej ilości jedzenia. Bardzo często się mówi, że aby schudnąć, należy ćwiczyć. Ja tutaj się z tym nie zgadzam. Dlaczego? Dlatego, że można schudnąć leżąc na kanapie i można przytyć ćwicząc. Z czego to wynika? Właśnie z tego, co jemy. Mamy coś takiego jak PPM, czyli podstawowa przemiana materii. Ja tutaj wrzucę link do mojego kalkulatora, abyście mogli też policzyć, ile Wasze ciało potrzebuje do tego, żeby żyć, ile potrzebuje do tego, żeby żyć i jeszcze ćwiczyć. To są różne wartości. Wracając do PPM, to jest podstawowa przemiana materii, czyli kalorie, które nam są potrzebne do tego, żeby żyć, ale tutaj nie wliczamy w to aktywności fizycznej. PPM to jest praca serca, wszystkich narządów naszego ciała, tak normalnie, po to, żeby funkcjonować, ale funkcjonować jakby należąco, bez żadnej aktywności. I do tego dochodzi jeszcze aktywność, czyli żeby policzyć, ile w ciągu dnia potrzebujemy kalorii, potrzebujemy również wiedzieć, jak jesteśmy aktywni. W moim kalkulatorze pod spodem macie pełny opis jakby aktywności, co to znaczy aktywne, wyczynowe uprawianie sportu itd., itd. Jeżeli chcemy schudnąć, to musimy jakby obniżyć ilość spożywanych kalorii, czyli musimy po prostu jeść mniej. Oczywiście na redukcję można również wejść ćwiczeniami. Czyli jeżeli powiedzmy ktoś jedząc to, co je aktualnie, nie chudnie, nie tyje, po prostu trzyma swoją wagę. Jeżeli zacznie ćwiczyć i na przykład będzie wykonywał 5 razy w tygodniu treningi, które spalają około 300 kalorii na przykład, to teraz taka osoba jakby zredukuje to spożycie o 300. To tak jakby odjęła sobie od diety te 300 kalorii. No bo jest bardziej aktywna, więcej spali. Teoretycznie diety nie zmieni, zakładając oczywiście, że jej nie zmieni, że nie zacznie jeść więcej, dlatego że ćwiczy. I teraz te 300 kalorii to właśnie będzie to wejście na redukcję i na tą redukcję dana osoba weszła z treningiem.
Ale tak jak mówię, można to zrobić jakby bez ćwiczeń, czyli jakby ćwiczenia to nie jest bezpośrednie działanie, żeby schudnąć. My musimy wejść na redukcję. Możemy na nią wejść z dietą, możemy na nią wejść z treningiem. Oczywiście to nie jest tak, że ja tutaj teraz uważam, że trening nie jest wartościowy. Ja uważam, że trening jest podstawą, bo teraz samo bycie na diecie przyczyni się do tego, że oczywiście możemy zrzucić zbędne kilogramy, spalimy tkankę tłuszczową, ale na pewno nie zbudujemy tkanki mięśniowej. I na pewno udało Wam się nieraz zobaczyć osoby z takim typem sylwetki skinny fat, czyli szczupła osoba, ale jednak z takim mało jędrnym ciałem. Jak wiecie, ja nie jestem typem, który uważa, że trzeba być super szczupłym, mieć rozmiar XS. Uważam, że można mieć nawet trochę nadmiaru tkanki tłuszczowej, ale jeżeli ćwiczymy, nasze ciało naprawdę wygląda inaczej. Jest zbite, nic się nie wylewa, są mięśnie, nie ma celulitu i naprawdę bardzo fajnie wygląda. I do tego są nam potrzebne ćwiczenia. Bez ćwiczeń nie ma takiej możliwości. Bez ćwiczeń po prostu możemy być szczupli, co oczywiście też jest bardzo fajne, w zależności od tego, kto do czego dąży, ale rzeczywiście z ćwiczeniami my zmieniamy wygląd naszego ciała, sylwetka wygląda inaczej, już nie wspomnę o tych wszystkich rzeczach, które są dookoła, które trening daje. Jedna rzecz to coś dobrego dla głowy, ale też dla naszego ciała. Jeżeli ktoś ma problem z kręgosłupem, z kolanami, rozstęp mięśnia prostego, to jakby trening jest podstawą. Tak samo praca. Masz fizyczną pracę, to na pewno gdzieś tam Twój kręgosłup i Twoje stawy na tym cierpią. Masz siedzącą pracę, to brakuje Ci ruchu. Jeździsz cały dzień samochodem, to też warto, żebyś poćwiczył. Więc jakby trening, oprócz tego, że wpływa na nasze ciało, to on po prostu cudownie zmienia jakość naszego życia. Mniej boli, mamy większą wytrzymałość, siłę, czujemy się lepiej, mamy więcej energii, wydzielają się endorfiny. Bardzo dobrze wpływa na głowę. Myślę sobie, że to dla mnie jest jedna z lepszych rzeczy, która rzeczywiście mnie odstresowuje. Więc wracając do tematu, jak schudnąć? Jeżeli chcesz schudnąć, musisz po prostu jeść mniej. Oczywiście nie można być wieczność na redukcji, bo tak naprawdę im mniej jemy, tym bardziej spowalniamy metabolizm. Więc około 3 miesięcy to jest naprawdę takie maksimum, z którego później warto wyjść, jeść normalnie, czyli zwiększyć ilość kalorii, o którą ograniczyliśmy wcześniej naszą dietę. Oczywiście każdy organizm też jest inny. Niektórzy lubią pracować na przykład przez miesiąc na redukcji, a później wrócić do swojego zapotrzebowania i później znowu na redukcję. Niektórzy są na redukcji przez rok.
Co nie jest dobre. Tak jak mówię, to bardzo spowalnia metabolizm. I później z czego w ogóle wynika ten efekt jojo? To jest tak, że przechodzimy na dietę. Bardzo często jest ona mocno ograniczająca kalorie, restrykcyjna jakaś głodówka. No i wtedy jemy mało, no i metabolizm się spowalnia, spowalnia, spowalnia. Później jesteśmy tak zmęczeni już tym, co jemy, albo raczej tym, czego nie jemy, że zaczynamy jeść normalnie. I czasami w ogóle nie jest to więcej niż wcześniej, chociaż zdarza się, że po prostu ktoś już tak wygłodniały rzuca się na to jedzenie i pochłania jeszcze więcej niż wcześniej, ale normalnie to wcale nie jest tak, że my zaczynamy jeść jakoś strasznie dużo, ale przy tym spowolnionym metabolizmie, jeżeli ja zacznę jeść, to moje ciało jakby nie ogarnie tej sytuacji, nie rozumie, dlaczego ma tyle nagle kalorii, nie wykorzysta ich i jakby odłoży je w formie tkanki tłuszczowej. Co do samego wykorzystania kalorii, warto też wiedzieć, że oprócz kalorii ważne są również makroskładniki, czyli węglowodany, białka i tłuszcze. I tutaj nie możemy jeść tylko jednego z makroskładników. Fajnie dobrze bilansować dietę, czyli dostarczać może nie równomiernie, ale tak w miarę każdego z makroskładników. Jak to policzyć? To znowu odsyłam do mojego kalkulatora. Ja dla osoby aktywnej w moim kalkulatorze z góry mam ustalone takie procentowe rozłożenie 40, 30, 30, 40 węglowodany, 30 białko, 30 tłuszcze. Oczywiście w zależności od organizmu, w zależności od treningu, od trybu życia i oczywiście chorób, delikatnie modyfikujemy sobie to rozłożenie tych makroskładników, ale gdzieś tam tak ogólnie to 40, 30, 30 myślę sobie, że jest taką bezpieczną formą. Wracając do tych makroskładników, nie możemy na przykład jeść tylko węglowodanów. Musimy też pamiętać, że na przykład jedząc węglowodany, nasze ciało jakby mniej się napracuje, żeby rozłożyć to do czynników pierwszych, jak na przykład białko. Czyli jedząc białko, my spalamy więcej kalorii, żeby rozłożyć to białko, niż spalamy jedząc węglowodany. Czyli warto też jeść właśnie białko, nie dość, że z niego budujemy mięśnie, jest nam to bardzo, bardzo do szczęścia potrzebne, to jeszcze nasz organizm musi się bardziej namęczyć, czyli de facto spali jeszcze więcej kalorii. Dieta jest ważna nie tylko po to, żeby schudnąć, ale również, żeby widzieć efekty treningów. Jeżeli ktoś na przykład chce zbudować mięśnie, chce zwiększyć masę mięśniową, no to na przykład nie zrobi tego jedząc tylko węglowodany, więc tutaj to też jest bardzo ważne, żeby właśnie znowu dostarczać białka. Tłuszcze też są istotne. Dlaczego? Po pierwsze, dzięki tłuszczom my nie czujemy się głodni. Dużo osób boi się jeść tłuszcz, bo miażdżyca, bo różne inne problemy. Nie, nieprawda. Oczywiście nie możemy dostarczać tego tłuszczu, nie wiem, z kiełbasy i z salami, ale jeżeli jest to awokado, oliwa, orzechy, to już jak najbardziej są to bardzo fajne rzeczy.
które cudownie wpłyną na nasze ciało, a co jest jeszcze ważne, nadmiar tłuszczu zostanie wydalony z naszego organizmu. Musimy pamiętać, że na przykład jeżeli jemy węglowodany i nie wykorzystamy jakby tych węglowodanów w trakcie dnia, to one się odłożą w formie tkanki tłuszczowej. I tak samo jest z białkiem. To też nie jest tak, że my możemy jeść bardzo, bardzo dużo białka. Ja w ogóle nie polecam powyżej tych 30%, bo białko też obciąża mocno nerki. A jeżeli na przykład ktoś wcześniej nie jadł białka i zacznie jeść go bardzo dużo, to organizm może w ogóle źle zareagować, jakimiś zmianami na skórze, problemami z wypróżnianiem się, więc z tym białkiem to też tak nie przesadzajmy. Jeżeli ktoś jadł go super mało, to myślę sobie, że 20-25% na początek to jest naprawdę dobra opcja, a 30% to polecam tylko osobom, które rzeczywiście ćwiczą intensywnie i siłowo i próbują zbudować masę mięśniową lub wyrzeźbić fajnie ciało. Wracając do tego białka, jeżeli my go właśnie nie wykorzystamy na budowę mięśni, na budowę różnych rzeczy, to to białko odłoży się w formie tkanki tłuszczowej. Czyli tak naprawdę bezpiecznie to możemy dostarczyć sobie za dużo tłuszczów, bo one gdzieś tam zostaną wydalone z naszego organizmu, a niewykorzystane węglowodany i niewykorzystane białka, one się odłożą w formie tkanki tłuszczowej, której zapewne myślę sobie, że 99%, 95% osób nie chce. Jeżeli chce nawet zbudować masę mięśniową, to raczej woli mieć mięśnie, aniżeli tkankę tłuszczową. Więc pamiętaj, że efekty treningu są uzależnione od tego, co jesz. Chcesz schudnąć, musisz wejść na redukcję. Możesz wejść w redukcję treningiem, możesz wejść w redukcję dietą. Możesz zacząć ćwiczyć i jeżeli zaczniesz jeść więcej, bo Ci się wydaje, że możesz, to duża szansa jest taka, że przytyjesz. Plan naprawczy. Najczęściej zadawane pytanie, uwielbiam to pytanie, czy ja schudnę z planem naprawczym? Oczywiście, że z planem naprawczym można schudnąć. Nie dość, że widać to po metamorfozach dziewczyn, wrzucę tutaj link na górę. To pomijając metamorfozy, gdzie naocznie możemy zobaczyć, że jednak da się schudnąć z planem naprawczym, to, tak jak powiedziałam na początku, możemy się położyć na kanapie i leżąc na kanapie możemy chudnąć, jeżeli po prostu tych kalorii będziemy jeść mniej niż potrzebujemy. Plan naprawczy wykonywany dobrze, nie ma znaczenia, że są to spokojne treningi. On naprawdę spala bardzo, bardzo dużo kalorii. I taki świadomie wykonany pół godziny, 40-minutowy trening, to tam po prostu spala tyle, co jakieś skoczne cardio, które tak nie do końca technicznie jest zrobione. Więc plan naprawczy spala bardzo dużo kalorii, czyli jeżeli spalamy kalorie, to mamy szansę schudnąć. Jeżeli oczywiście później nie uzupełnimy tych utraconych kalorii jakimś pączkiem czy czymś, no to rzeczywiście uda nam się na 100% schudnąć. Więc to nie jest tak, że musimy wybierać specjalne treningi na schudnięcie albo w ogóle musimy robić cardio. O cardio to w ogóle będzie osobny odcinek, dlatego że utarło się, że cardio to jest najlepiej spalająca tkankę tłuszczową aktywność. To nie jest prawda. Po pierwsze, nie każdy ma czas na to, żeby jeździć na rowerze przez godzinę albo więcej. Do tego w trakcie treningu chodzi o maksymalne spalenie kalorii, o to, żebyśmy wykorzystali czas, który mamy dany na trening na 100%. Jeżeli zrobimy intensywny trening interwałowy, zrobimy go dobrze technicznie, to nasze tętno to tam po prostu będzie non-stop maksymalne. I wtedy spalimy bardzo dużo kalorii. Dołożymy do tego jeszcze obciążenie i wtedy z obciążeniem budujemy masę mięśniową, a im więcej mięśni, tym więcej nasze ciało potrzebuje kalorii do tego, żeby żyć. Bo jakby te mięśnie jeszcze dodatkowo spalają te kalorie, więc warto budować masę mięśniową, warto ćwiczyć interwałowo, bo to naprawdę bardzo mocno podnosi pracę serca. Oczywiście to nie jest tak, że ja uważam, że cardio jest złe. Jest świetne dla serca, jak ktoś kocha, to jak najbardziej. Zawsze powinniśmy szukać rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, które przyczyniają się do tego, że po prostu mamy mega wyrzut endorfin i satysfakcję po treningu. Ale jeżeli rzeczywiście szukasz treningu, który maksymalnie będzie spalał tkankę tłuszczową i będzie najbardziej efektywnym treningiem, no to raczej cardio to nie jest ten trening, ale tak jak mówię, o tym będzie osobny film. Dieta dla mnie to jest 100% sukcesu, tak jak trening to też jest 100% sukcesu. To nie jest tak, że albo jedno, albo drugie, bo tak naprawdę te dwie rzeczy mają różne działanie. Z treningiem na pewno nasza sylwetka będzie dobrze wyglądać i czasami nawet mając nadmiar tkanki tłuszczowej, to możemy wyglądać lepiej niż szczupła osoba, która nie ćwiczy. Oczywiście lepiej to też jest jakby pojęcie względne, bo niektórzy lubią mieć mięśnie, a niektórzy nie chcą mieć tych mięśni, chcą po prostu być bardzo, bardzo szczupli, więc każdy z nas ma swój cel. Jeżeli chcesz schudnąć, to po prostu zacznij jeść dobrze, zacznij jeść mniej niż powinieneś jeść i do tego rozkładaj prawidłowo makroskładniki, bo dieta nie może bazować tylko na węglowodanach. Jeżeli chcesz mieć fajną sylwetkę sportową, jędrne ciało, zbudować mięśnie, no to oczywiście musisz ćwiczyć. Jeżeli masz problemy z kręgosłupem, rozejście mięśnia, jesteś słaby, szybko się męczysz, że na przykład, nie wiem, masz fizyczną pracę, to jak najbardziej uważam, że musisz ćwiczyć. I oczywiście z treningiem my możemy schudnąć, ale my chudniemy dlatego, że ograniczyliśmy jakby te kalorie, spalamy je, więc tak naprawdę weszliśmy w deficyt. Ale jak już mówiłam, w deficyt możemy wejść na dwa różne sposoby, więc bardzo często właśnie odpowiedź na pytanie, jak schudnąć, to jest zacznij ćwiczyć. Nie do końca, bo po prostu trzeba, tak jak mówię, redukcja, redukcja, redukcja i jeszcze raz redukcja, bo są osoby, które zaczynają ćwiczyć, myślą, że ćwiczą i później zaczynają jeść więcej, bo są głodne, bo myślą, że mogą sobie pozwolić, no skoro zrobiły trening, to przecież, nie wiem, pudełko lodów, pół czekolady nie zrobi mi krzywdy. Nie. Niestety tak nie jest. A czasami też musimy zdawać sobie sprawę z tego, że wykonanie jednego treningu, który na przykład, nie wiem, trwa 15 minut, 20 minut, to może być spalanie kalorii, zwłaszcza na początku, kiedy jeszcze ta świadomość ciała i ta technika nie jest idealna, rzędu 100-150 kalorii, więc to jest naprawdę niewiele. I czasami to po prostu nie wystarczy, żeby wejść w redukcję, bo ktoś na przykład je dużo więcej niż powinien jeść, no i wtedy ćwiczy i mówi, kurczę, no ćwiczę, ale nie mam efektów. Może ciało delikatnie się zmienia, ale jednak nie chudnę, ta waga stoi w miejscu. Więc jeżeli waga stoi w miejscu, to koniecznie przyjrzyj się swojej diecie. Tak jak już wspominałam, głodówki, takie rzeczy to też jest coś bardzo, bardzo, bardzo złego i to też może przyczynić się do tego, że nie chudniemy, no bo jeżeli my maksymalnie ograniczymy te kalorie, nasze ciało zacznie się buntować, zacznie odkładać tkankę tłuszczową po prostu ze stresu, że jednak może się coś wydarzyć, że tej energii mu nie dostarczymy, więc on ją po prostu magazynuje. Do tego jedząc i ograniczając bardzo mocno kalorie, bardzo mocno spowalniamy również metabolizm. I tak jak już mówiłam, do efektu jojo jest to niebezpieczne, tak samo przy chudnięciu to też może być bardzo niebezpieczne, bo jakby to ciało nie ma takiego motywatora, jest jakby cały czas w stresie, więc mówię, zamiast spalać tkankę tłuszczową, to po prostu ją magazynuje. Więc my też nie możemy doprowadzić do tej sytuacji, że po prostu jesteśmy mega głodni, mega mało jemy, nie widzimy efektów i jeszcze jakby ograniczamy, ograniczamy i ograniczamy, bo tak naprawdę jeżeli ktoś, nie wiem, zacznie jeść 1200 kalorii, gdzie przy osobie średniego wzrostu z taką w miarę normalną wagą to jest strasznie mało i później nie widzi efektów, no to jeszcze ogranicza, jeszcze ogranicza i jeszcze ogranicza i później nagle je 600 kalorii, to już jest po prostu niebezpieczne dla zdrowia i dla życia.
Więc to nie chodzi o ograniczenie kalorii, tylko to chodzi o jedzenie mniej niż my powinniśmy. Dlatego koniecznie odsyłam do kalkulatora, policz, ile masz spożywać kalorii i makroskładników. Jeżeli nie jesteś tego pewny, to nie strzelaj, nie szukaj jakiejś diety 1200 kalorii, w ogóle nie wiedząc, ile ty powinieneś spożywać, bo ona ci może zrobić bardzo dużą krzywdę. Policz. I tutaj ja wiem, że to liczenie kalorii, ono wcale takie łatwe nie jest, nikt nie ma na to ochoty. Jest to czasochłonne i <laughs> oszukałabym wszystkich, gdybym powiedziała, że to super łatwo przychodzi. Nie, nie przychodzi to łatwo. Ale jeżeli gdzieś tam jesteśmy na redukcji, próbujemy jednak osiągnąć cel, a nie możemy go osiągnąć, cały czas coś jest nie tak, widzisz, że Twoje ciało się nie zmienia, pracujesz ciężko, jakby wciąż jest tak samo, to ja naprawdę polecam chociaż przez miesiąc policzyć te kalorie, sprawdzić, jak powinniśmy jeść i rzeczywiście zobaczyć dokładnie, co dostarczamy do naszego organizmu. Oczywiście, jeżeli nie masz efektów, warto też zrobić podstawowe badania, bo to może tarczyca, może insulinooporność, test na alergię, na nietolerancje pokarmowe, które też mogą się przyczyniać do tego, że nie chudniemy. Ale warto się poświęcić, warto przez miesiąc pocierpieć trochę po to, żeby jednak się dowiedzieć. Jeżeli oczywiście zaczynasz ćwiczyć, chudniesz, super, nie musisz się zastanawiać. Jeżeli zaczynasz jeść lepiej, wchodzisz na redukcję, chudniesz, też nie masz problemu. Ale jeżeli jednak już jest pół roku, że walczysz i w ogóle widzisz, że to się nie zmienia, to po pierwsze zobacz, co jesz, zacznij liczyć i sprawdź, jak powinieneś się odżywiać. Nie używaj diety Kasi, Zosi, Marysi, bo to, że na Twoją koleżankę coś zadziałało, wcale nie oznacza, że na Ciebie musi. My musimy jakby znaleźć swoją drogę, słuchać naszego własnego organizmu, znaleźć też produkty, które nam odpowiadają, bo ja mam wiele rzeczy, których nie mogę jeść. Ja słucham mojego organizmu, staram się wsłuchać w to, co mi mówi i wiem, że na przykład jak zjem o tej godzinie, to się nie będę dobrze czuła. Jeżeli rano zjem węglowodany, to się nie będę dobrze czuła. Jeżeli najem się na wieczór, to też nie będę się dobrze czuła. Jeżeli wypiję mleko i na przykład jeszcze, nie wiem, połączę to z kolejną rzeczą, którą nie mogę, czyli na przykład z pszenicą, no to będę się czuła tak, że jestem w 40 po prostu miesiącu ciąży i tak mi wywali brzuch, że będę miała taki ból, że po prostu myślę, czy jechać na pogotowie, czy jednak jeszcze jakoś wytrzymać. Więc musimy słuchać naszego ciała. Ono naprawdę nam bardzo dużo rzeczy mówi. Niestety nie zawsze go słuchamy, więc uważam, że warto go słuchać. A jeżeli chcesz schudnąć, to musisz wejść na redukcję. Wiem, że mówiłam o schudnięciu, są również osoby, które chcą przytyć. W przypadku osób, które chcą przytyć, jest bardzo podobnie. Musimy wejść jakby na masę, czyli spożywać więcej kalorii niż potrzebuje nasze ciało. I oczywiście musimy być świadomi, że to nie jest tak, że możemy zrobić czystą masę tylko mięśniową. Nie, jak najbardziej też przybędzie nam na pewno tkanki tłuszczowej, ale żeby to nie była tylko czysta tkanka tłuszczowa, to znowu musimy zwracać uwagę na makroskładniki, na jakość tego, co spożywamy, czyli zrobić jakby taką dobrą masę. Ale tak jak mówię, nie da się przytyć tylko w mięśniach. Masa musi być połączona ze treningiem budującym tkankę mięśniową i tak jak mówię, musimy jeść więcej niż powinniśmy, ale licząc te makroskładniki, dobrze je rozkładając i koniecznie dostarczając białko, bo masy na samych pączkach i węglowodanach po prostu nie zrobimy. Mam nadzieję, że ten film, ten podcast trochę rozjaśnił. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw like, udostępnij. Bardzo dziękuję Ci za Twój czas. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku.